Wyciąganie czynnika przed znak pierwiastka. Jeżeli mamy pierwiastek z 20, to słuchajcie, rozkładamy sobie na pionowej kresce na czynniki pierwsze. 20 podzielić na 2 to 10, 10 podzielić na 2 to 5, 5 podzielić na 5 to 1. I na tej jedynce kończymy. I to, co się połączy w pary, wychodzi przed, jeżeli jest pierwiastek drugiego stopnia, a to, co nie ma pary, będzie pod pierwiastkiem. Czyli będą dwa pierwiastki z 5. I tak samo tutaj, tylko będziemy łączyć w trójki, bo jest trzeciego stopnia. 40 na 2 to 20, 20 na 2 to 10, 10 na 2 to 5. I łączymy w trójki, bo jest trzeciego stopnia, tak? A to, co nie ma pary, będzie pod pierwiastkiem. I mówcie, co mam następne dla Was nagrać.